Awantura na planie Nasz Nowy Dom. Wściekła sąsiadka naskoczyła na Katarzynę Dowbor. Padły wyzwiska. Katarzyna Dowbor 64 litry to jedna z najbardziej rozpoznawalnych twarzy stacji Polsat. Gwiazda od wielu lat prowadzi program Nasz Nowy Dom, w którym profesjonalna ekipa budowlana w ciągu zaledwie kilku dni przeprowadza gruntowny remont domu lub mieszkania ubogiej rodziny. Na planie niejednokrotnie polały się łzy wzruszenia. Niestety, zdarza się, że wywołuje on negatywne emocje. O jednej z takich sytuacji Dowbor opowiedziała w rozmowie z Pomponikiem. Nasz Nowy Dom to program Katarzyny Dowbor, w którym jej ekipa budowlana w ciągu od 4 do 7 gruntowni remontuje dom lub mieszkanie, odmieniając przy tym czyjeś życie. Do programu są wybierane najczęściej ubogie, wielodzietne rodziny, żyjące w bardzo złych warunkach. Katarzyna Dowbor i ekipa Wiesława Nowobilskiego niejednokrotnie pokazali, że nie ma dla nich rzeczy niemożliwych. Efekt remontu najczęściej przekracza wyobrażenia uczestników programu. Na planie wiele razy polały się łzy wzruszenia. Nasz nowy dom. Ogromny skandal na planie. Padły wyzwiska. Niestety Katarzyna Dowbor spotyka się również ze skrajnymi reakcjami. Taką sytuację przytoczyła w rozmowie z portalem Pomponik. Wściekła sąsiadka uczestniczki wyraziła swoje niezadowolenie wyborem producentów programu w bardzo dosadny sposób. Padły wyzwiska. Pani wybiegła z mieszkania i mówi do mnie: pani Kasiu, co pani robi? Ja odpowiadam, że remontujemy dom, a ona, ale komu, tej gwiazdka gwiazdka gwiazdka? Popatrzyłam na nią i mówię do niej, że tak nie można. Jest pani wierząca, zapytałam. To odparła, że tak. Powiedziałam jej, i tam Pan Bóg wszystkiego słucha i nie będzie pani wybaczone. I ta pani spojrzała na mnie, weszła do mieszkania i zatrzasnęła drzwi, opowiedziała Katarzyna Dowbor Pomponikowi. Na szczęście remont przebiegł pomyślnie i obyło się bez innych nieprzyjemnych sytuacji. Mimo że Katarzyna Dowbor nie zawsze spotyka się z pozytywnymi emocjami, niezmiennie pomaga ludziom i pozostaje twarzą programu Polsatu.